Dzisiaj mam dla Ciebie dwie informacje. Pierwsza o fajnej promce, a druga jak się nie nadziać na niefajną promkę, bo chyba wszyscy wiemy, że jest Black Friday, a skoro jest Black Friday, to wiele sklepów podnosiło wcześniej ceny tylko po to, żeby teraz dać niby to promocję. I dzisiaj o tych dwóch sprawach Ci powiem, ale po kolei. Pierwsza to fajna promka. Mój kurs psychologii inwestowania jest przeceniony o sto czterdzieści złotych, ale tylko do końca dnia, tylko do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Później cena wraca do normalnych poziomów, czyli rośnie o sto czterdzieści złotych i to jest ostatnia promocja w tym roku, więcej już nie będzie. Kurs składa się z ośmiu lekcji wideo, ale jest to zrobione tak, że mogą być wysłuchane jako podcast, czyli możesz patrzeć na prezentację i słuchać, ale możesz tylko słuchać. Specjalnie to zrobiłem w taki sposób, żeby można było tego wysłuchać w trakcie na przykład, nie wiem, sprzątania, gotowania, ćwiczenia, żeby nie trzeba było patrzeć. Prezentacja jest dodatkowo. To jest osiem lekcji, każda około godziny, razem osiem i pół godzin materiałów, w którym w każdej lekcji jest ich dwadzieścia trzy, omawiam jakiś problem odnośnie psychologii inwestowania i daję rozwiązanie tego problemu. No i czasem rozwiązaniem problemu jest wypełnienie mojego dziennika inwestora, dlatego do kursu otrzymujesz gratis mój dziennik inwestora oraz na końcu otrzymujesz jeszcze dwie dodatkowe checklisty wraz z omówieniem i to jest taki, można powiedzieć, jedyny fragment, jedyne dwadzieścia minut tego kursu, w którym warto jednak patrzeć na te checklisty, no bo omawiam te checklisty, mówię dokładnie, co tam się znajduje i w jaki sposób je wypełniać. Chodzi tutaj o to, że jedna jest taka bardzo konkretna, czyli mówi, co konkretnie zrobić przy wejściu albo wyjściu z jakiejś pozycji, jakie kroki trzeba wtedy podjąć, a druga taka ogólna, nad czym pracować, bo nie chciałem, żeby to było takie tylko moje gadanie, ale też właśnie, żebyś miał z tego jakąś konkretną wartość, dlatego dostajesz jeszcze dwie checklisty, dlatego w każdym rozdziale oprócz omówienia problemu omawiam też rozwiązanie tego problemu. No i jeżeli chodzi o ten kurs, to ostatni raz w tym roku jest przecena o sto czterdzieści złotych, ale tylko do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Na stronie z ofertą jest też jedna lekcja, więc możesz zobaczyć, jak to wygląda, sprawdzić, czy ta forma Ci pasuje, żebyś nie kupował kota w worku. Do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć jest taniej o sto czterdzieści złotych, więcej promocji już w tym roku nie będzie. Jeżeli chcesz fakturę, nie ma problemu z tym, że ja nie jestem watowcem. Taniej o sto czterdzieści złotych do końca dzisiejszego dnia. Druga rzecz, która też jest przeceniona i też do końca dzisiejszego dnia, to jest sam dziennik inwestora. Dodajesz go, dostajesz go dodatkowo do kursu gratis, ale jeżeli nie chcesz tego kursu, chcesz tylko dziennik, to dzisiaj jest przeceniony o czterdzieści procent, też tylko do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. W swoim dzienniku inwestora nie skupiam się na tym, jakie są liczby, jakie są cyfry, tylko na stronie opisowej naszej inwestycji. Dlaczego w coś wszedłem, kiedy powinienem wyjść, w jakich warunkach powinienem wyjść i takich kilka najważniejszych spraw spisuję sobie właśnie w tym dzienniku. On mi pozwala to tak naprawdę kontrolować inwestycje. Tak naprawdę dzięki niemu mamy właśnie pełną kontrolę nad tym, co mamy, dlaczego mamy to w portfelu i kiedy powinna nam się zapalić taka czerwona lampka, że jednak może warto wyjść z takiej inwestycji. Ten dziennik inwestora po prostu pozwala nam kontrolować inwestycje, żeby to nie było w taki chaotyczny sposób, jak myślę, że ma zdecydowana większość inwestorów. No i też z okazji Black Friday tylko dzisiaj do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć jest promocja o czterdzieści procent. I to też jest ostatnia promocja w tym roku. Więc te fajne promki to jest pierwsza sprawa, o której chciałem Ci powiedzieć, a druga sprawa, o której chciałem Ci powiedzieć, no to oczywiście mamy Black Friday, więc wiele firm podniosło dwa trzy miesiące temu ceny tylko po to, żeby w tym momencie je opuścić, ale oczywiście możemy jakoś temu przeciwdziałać. Jest strona internetowa i jeżeli chodzi o tę stronę, link do niej będziesz miał w opisie filmu, nazywa się Fake Friday. Dwa lata temu działała, rok temu działała i dzisiaj też jednak działa. Jeszcze tydzień temu nie było tutaj żadnej aktualizacji, ale w tym momencie działa na ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Możemy sprawdzić nasze sprzęty R T V, A G D, te, które chcemy kupić, czy nie ma właśnie takiej sytuacji, że była wcześniej promocja i później były te ceny podniesione i teraz jest promocja, ale ta promocja tak naprawdę jest gorsza niż to, co było wcześniej. Na przykład ja chcę sobie kupić telefon w tym momencie, myślę o Samsungu A pięćdziesiąt dwa S, więc wpisuję tutaj A pięćdziesiąt dwa S, klikam Enter i mam oferty ze sklepów, jakie były przez ostatni rok. I widzimy, że na przykład w Euro R T V A G D Samsung A pięćdziesiąt dwa S Galaxy zielony był po dwa tysiące złotych przez cały rok, ale już na przykład czarny w tym samym sklepie był po dwa tysiące, ale w maju na przykład był po tysiąc czterysta, w kwietniu też był po tysiąc czterysta. No i zauważmy, że w listopadzie teraz znowu jest po tysiąc czterysta, gdzie w sierpień, wrzesień, wrzesień, październik to były wyższe kwoty. Więc ta strona pomoże Ci w uniknięciu takich właśnie pseudo promocji. Myślę, że naprawdę bardzo fajna. Link oczywiście w opisie filmu. Zapraszam na tę stronę. Zapraszam też oczywiście na moje strony, na Dziennik Inwestora i na kurs psychologii giełdy, które są taniej tylko do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Myślę, że warto. Dzięki bardzo. Cześć. Trzymaj się.